Siemanko, z tej strony moje testy, jakie będę robił na kartach. Mamy tu kartę z Euro Fabio Coentrao i kubeczek z wodą. Chcę zobaczyć, co się stanie z oto z tą kartą, jeśli dam. I raz, dwa, trzy. Dajemy. Moczymy, moczymy. Wystawiamy na chwilkę. Ja powiem info małe teraz, za ten czas. Mam już przesyłkę dla szalonego kolekcjonera. Teraz się zastanawiam, co jak. Może dojdziemy, potem będzie unboxing. W ostatnim czasie kupię może sobie starter packa Champions League i na Mikołajki będzie prezent taki jakby dla Was i będzie unboxing mega, mega zestawu. Nie wyjaśnię, nie powiem co, bo to będzie niespodzianka na Mikołajki. Nie, dobra, możemy wyciągnąć. Ok. Co my tu mamy? Bardzo, bardzo giętką kartkę. Proszę, jak się wygina. Wygina się ta karta. Łamie się, widać, że się już kruszy. O, skleja się. Proszę, jak się skleja. Jest teraz mokra. Już odrywałem się kawałki, proszę. Nic. Ja tutaj sobie dam. Dzięki Wam za oglądanie. To było testy na tej karcie. Więc ja ją jeszcze zamoczę. Dam tu kubek i dzięki Wam. Pa!